Dzisiaj miałem przyjemność wziąć udział w uroczystym rozdaniu dyplomów mojego rocznika, rocznika 2025. Jednocześnie miałem przyjemność wygłosić wykład absolutoryjny dotyczący mojej pracy magisterskiej pod tytułem Struktury komórkowe w lekkich konstrukcjach ciśnieniowych. Bardzo się cieszę, jestem bardzo dumny z tego, że udało mi się ukończyć studia inżynierskie, a teraz nawet i magisterskie. Już nawet zacząłem pracę w zawodzie jako konstruktor technolog i mam nadzieję, że uda mi się również realizować dalszy rozwój tutaj na uczelni.
Przez ostatnie 6 lat, poza tym, że studiowałem, to miałem też okazję uczestniczyć w kole naukowym. Miałem później okazję być jego przewodniczącym. Podczas samych studiów udało mi się również znaleźć pracę w zawodzie, którą do tej pory kontynuuję. Moja praca opierała się na tworzeniu oraz publikacji pakietów typu open source, na którym opiera się duża część współczesnego oprogramowania. Politechnika, poza tym, że umożliwiła mi rozwój moich pasji oraz zainteresowań, to stanowiła idealną platformę do poznania bardzo dużej ilości inspirujących osób, które poza tym, że pokierowały mnie pod kątem samej wiedzy, to jeszcze stanowiły dla mnie swego rodzaju mentorów, którzy pomagali mi w trudniejszych chwilach i zawsze byli otwarci na udzielenie jakiejś rady.
Cieszę się właśnie, że mogłam uczestniczyć dzisiaj w tej uroczystości. Cudowna atmosfera, wspaniali ludzie. Każdemu chciałabym polecić właśnie studia na Politechnice, jeżeli się waha. Myślę, że się bardzo dużo nauczyłam i wzbogaciłam umiejętności twarde, obsługę programu, wszystkiego, jak i miękkie. Także gorąco polecam.
Odebranie dyplomu to jest wspaniałe uczucie, to jest takie coś, że zakończyliśmy pewien etap w swoim życiu, ale tak samo zaczynamy nowy, całkowicie dla nas nowy etap. Cudowne uczucie, bo daliśmy radę osiągnąć coś, jakiś cel, który sobie wyznaczyliśmy. Tak samo ja sobie wyznaczyłam cel, żeby skończyć te studia z wyróżnieniem. Na szczęście udało się, więc naprawdę cudownie. I teraz tak naprawdę mogę startować już w swoim zawodzie, pracować w swoim zawodzie. Już mi się udało pracować razem z dziećmi, także spełniłam się w 100%.
Za nami bardzo ważne wydarzenie dla całej społeczności akademickiej Politechniki Opolskiej, a przede wszystkim dla absolwentek i absolwentów. Wręczenie dyplomów. To jest zwieńczenie pracy, którą wykonaliśmy wszyscy wspólnie, jako cała społeczność, aby uzyskać te szlify, te tytuły, stopnie inżynierskie, magisterskie czy licencjackie. Gratuluję, bo jest duża praca, ale co ważniejsze, dyplom pokazuje z jednej strony uzyskane kompetencje, ale z drugiej strony bardzo ważne jest to, że te osoby były, a jeszcze zakładam, że w wielu przypadkach będą dalej członkami społeczności akademickiej naszej uczelni I będą nabywały innych ważnych kompetencji, które pomogą im w kolejnych etapach życia zawodowego. Ale przede wszystkim, co najważniejsze, to żeby tutaj znaleźli swoje koleżanki, kolegów, którzy będą wspierali ich całe życie.